Siemanko! Siemanko! Środa, a w zasadzie to czwartek, 24 października, godzina 1:02. No, wyjeżdżamy, o takiej porze wyjeżdżamy. Lecę na Ostródę. Załadowane mam około 19 ton. Pojemniczki na H1 plastikowych, paletach. Ile palet nie pamiętam dokładnie, ale prawie pełno. No i oczywiście z Ostródy zabieram pojemniki. Awizację mam na godzinę 6. Zajadę tam jakoś po 5. Będę próbował się pasować od razu na firmę. Powinni mnie wpuścić, mam taką nadzieję. Jakby w miarę szybko rozładowali, załadowali, to będę wracał do domu. Liczę na to, że na 15 godzin da się to zrobić. Jak wyjeżdżam około pierwszej w nocy, to zazwyczaj udaje się nawet jeszcze pojemniki rozładować na Suwałkach na powrocie. Jestem dobrej myśli, chociaż z drugiej strony, jak wiecie, tam to jest loteria. Czasem można pod rampą spędzić godzinę, czasem 3, czasem 5. Nie ma na to reguły. Ruszamy w kolejną trasę. Jedziemy! Byłem dzisiaj na siłowni, wiecie co? I niestety mogłem tylko zrobić cardio, ewentualnie jakieś rozciąganie, ponieważ na ostatnim treningu, jak wam mówiłem, koleżka mi pokazał, jak tam mniej więcej poprawnie wykonywać pewne ćwiczenia, a tylko dlatego, że zauważył, że <laughs> ja robię źle po prostu dane ćwiczenie. I do czego dążę? Właśnie robiłem sobie rozpiętki na linkach, ściągając do siebie, robiąc klatkę piersiową. I po prostu jakby za szeroko rozciągałem, za duży ciężar wziąłem, brałem jakby nie dociskałem klatki piersiowej, tylko do góry ściągałem. Myślałem, że górna partia mięśni wtedy będzie wchodzić. I prawdopodobnie, nie wiem, naderwałem mięsień. O Jezus, mogę właśnie ręki podnieść, o ten tutaj.
Albo jest naderwany, albo jest przeciążony, przeciągnięty, nie mam pojęcia. Byłem dzisiaj u fizjoterapeuty, rozmawiałem z nim, no to mówił, że i tak termin ma dopiero za tydzień. Musiałby to obejrzeć, ewentualnie jakieś prześwietlenie, coś tam, coś tam. Wtedy mógłby coś powiedzieć więcej, ale to podejrzewam, że na dwóch, trzech spotkaniach pewnie się nie skończy. Także mówię do niego, zobaczymy, jak dalej ta sytuacja będzie się toczyła. No na razie jest ciężko, nie mogę ruszać. Już praktycznie drugi dzień. Im mniej ruszam, <laughs> tym gorzej potem, na przykład jak śpię czy leżę, w ogóle tą ręką ruszyć. No i staram się mniej jej używać, żeby nie przeciągnąć, żeby ona odpoczęła. W nocy jak spałem, teraz jak leżałem, to trochę starałem się ją rozciągać, chociaż nie wiem, czy to dobrze, bo nie wiem, czy czasem nie jest gdzieś tam jakiś przyczep zerwany, ale chyba nie, bo ani obrzęku nie ma, ani jakiegoś tam sinienia. W każdym razie, no, muszę sobie teraz siłownię troszeczkę odpuścić, w sensie może nie tyle w ogóle, ale po prostu inne partie mięśni, ewentualnie rozciąganie, jakieś cardio, w sensie orbitrek, bieżnia, rowerek, stopery, coś takiego. Troszeczkę podbudować cardio. Może to z jednej strony lepiej. Kondycja może troszeczkę się poprawi. A co do faktów transportowych, 6 stopni na plusie, 6,5 można powiedzieć. I pyrkamy sobie. Zaraz będę zjeżdżał z S61, tak? Na Ełk, później Orzysz, Pisz, no i tamte Ruciane, Nidy, Mrągowa, Olsztyny, Barczewa, tak dalej i tak dalej, do Ostródy.
Powiem wam, przeżyłem szok niesamowity. 5. godzina. Ja już stoję pod rampą.
Toż to szok.
Rozładowują mnie. Masakra. I nawet dokumenty dostałem na starowanie się do pustych pojemników, więc jak wszystko dobrze pójdzie, rozładują, staruję się, wrócę tutaj, załaduję pojemniki i będę mógł wracać. No tak, żebym tylko nie przechwalił. No ale kurde, nie spodziewałem się, że tak, że w ogóle mnie przed szóstą tutaj wpuszczą. Jest dobrze. Kurde, chwaliłem, chwaliłem i przechwaliłem. Godzina 7, ja dopiero w kolejce do wagi, żeby się starować.
O, 2 godziny pod rampą.
A ty czego taki zmartwiony? Był czas przywyknąć przecie.
Podjechałem pod rampę, czekam, czekam. Zielone, zielone. Zadzwoniłem, że stoję pod rampą, okej. Odzwaniają. A jednak my nie mamy pojemników. Aha, spoko. Dobra. Dzwonię pod inną rampę. Też dzisiaj nic nie mają. Okej. A w dokumentach mam jeszcze, że ewentualnie Olsztyn jakby tu nie oddali. No i pisze do nas do biura, że nic nie ma. I za chwilę dzwoni. No jak nie ma? Jest tutaj z tej rampy. Ja mówię, dzwoniłem i mówią, że nie mają. Ja patrzę w telefon, a ja nie pod ten numer zadzwoniłem. No i podjechałem, dzwonię, bo to podobno palboksy mają mieć. Okazuje się, że tak, tylko trzeba było rampę zmienić. Także podjechałem pod kolejną rampę i coś tu powoli ładują palboksy. Także jest nadzieja, jest szansa. Jak załadują, będziemy wracać. Może się uda jeszcze zdjąć i do domu, ale powiem wam, że kurde męczę się z tą ręką strasznie dzisiaj. Nie wiem właśnie, jak z tym rozładunkiem będzie, się zastanawiam, ile tego będzie. Jeżeli dużo, to może kurde zostawić to na jutro szefowi, nie wiem sam. Chyba że dam radę, no. A lewą ręką ciągać, lewą ręką pompować ten wózek. No zobaczymy, ile tego będzie, no. W każdym razie zabieram się za swoje śniadanka, tableteczki i będziemy powoli się zwijać. W końcu załadowane, wyjeżdżam. O, gadałem z gościem, mówił, że chciał na siłę, tak żeby wszystko mi spakować. Także mam i palboksy, mam i pojemniki, i palety, wszystkiego. Cały miks. Jak widać, pogoda nie zachęca. Jeszcze tutaj jak będę wjeżdżał na ekspresówę, to jakoś w miarę, ale na tych bocznych to widoczność dosyć, dosyć ograniczona. W każdym razie 8:27 dokładnie. Wyjeżdżamy, także czas jest całkiem niezły. Myślę, że na jakąś 12:20, 12:30 będziemy w Suwałkach. Rozładować 13, no myślę maks 14 w domu, taki mam plan. <laughs> Zobaczymy. Jeszcze się zastanawiam nad tymi pojemnikami, czy je rozładowywać sam, czy po prostu prezesowi powiedzieć, że nie dam rady i tyle. Kurde, żebym ja to wiedział, nie? No ja nie wiem, czy dam radę.
Nie chcę też jakby spowalniać ruchu tam, kurczę, na firmie. Że jak zacznę, kurde, powolutku podawać te pojemniki, to zaraz wózkowy będzie się denerwował. Dobra, zobaczymy, nie ma co tutaj na zapas się martwić. O, mgiełka fajna.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Udało się elegancko na 15 godzin. Rozładowałem te palboksy, palety, pojemniki. Lecę na bazę i będę kończył tą nierówną walkę. Jednak przy rozładunku tych pojemników, kurde, za ciężko, za ciężko. Nie wiem, może jutro nie będę się zgłaszał, dopiero w niedzielę, bo jak dadzą mi jakiś, kurde, ładunek, gdzie trzeba będzie ręcznie rozładowywać, w sensie paleciakiem podawać, bo czasami są takie firmy krzak, to będzie lipa. Może być ciężko, więc Więc może być tak, że dopiero na niedzielę się zgłoszę.
Jednak na niedzielę się nie zgłosiłem. Sprawa okazała się poważniejsza. Byłem u lekarza, jestem na zwolnieniu, także prawdopodobnie póki co filmów nie będzie. Nie wiem, może jakieś live'y wrzucę. Dajcie znać w komentarzu, jak wy to widzicie.
Ale to jeszcze prezes pewnie będzie dzwonił, albo ja do niego zadzwonię. W każdym bądź razie na dzisiaj tyle. Dzięki za wirtualne, mentalne towarzystwo i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.